Wracamy do sprawy unieważnienia wyborów do Tarnowskiej Rady Miejskiej. Urząd Miasta Tarnowa zorganizował konferencję prasową, gdzie skarbnik urzędu przedstawiła swoje stanowisko.
W związku ze stwierdzeniem nieważności wyborów do Rady Miejskiej w Tarnowie w okręgu nr 3 Miejskie Biuro Wyborcze dokonało szczegółowej analizy czynności dotyczących wydruku i kolportażu kart do głosowania w wyborach samorządowych zarządzonych oczywiście na dzień 16 listopada 2014 roku. Wskutek przetargu wydruk kart powierzono Częstochowskim Zakładom Graficznym Spółka z o.o., podpisując z tą spółką umowę w dniu 15 października 2014 roku. Zgodnie z zawartymi w umowie zapisami, podstawą wydruku kart do głosowania była uchwała Miejskiej Komisji Wyborczej, która trafiła do drukarni wraz z wzorami kart w formie załączników do uchwały. Zlecenie druku kart wysłano 31 października pisemnie za pośrednictwem kuriera oraz drogą elektroniczną. Były to skany zlecenia i uchwały wraz z załącznikami Miejskiej Komisji Wyborczej. Były to zatwierdzone wzory kart z kompletną listą nazwisk, zawierającą także nazwisko pana Bartłomieja Kawuli. W celu uzgodnienia ostatecznej wersji wzorów kart, uwzględniającej wskazania dotyczące wielkości czcionki, 4 listopada 2014 roku o godzinie 13:51 przesłano do drukarni ostatecznie zaakceptowaną wersję kart zgodną z treścią uchwały. Ponieważ odesłane o godzinie 14:00 wzory kart do głosowania korespondencyjnego były niezgodne z zaleceniem co do wielkości czcionki, poproszono o naniesienie stosownych zmian. W odpowiedzi o godzinie 14:16, 13:51 i 14:16 drukarnia przesłała karty z adnotacją o wprowadzeniu zmiany dotyczącej czcionki. Po wyroku sądu unieważniającego wybory w okręgu nr 3 dokonano ponownego przeglądu pełnej korespondencji, stwierdzając, że wzory kart przesłane przez drukarnię o godzinie 14:16 różniły się od wzorów kart zaakceptowanych przez Miejską Komisję Wyborczą i potwierdzonych jako poprawne przez drukarnię o godzinie 13:51.
Jednak czy karty były poprawne, stwierdza Komisja Wyborcza. Skoro wzór został przez komisję zaakceptowany, drukarnia powinna go wydrukować. Jak twierdzi drukarnia, ich jedynym błędem było to, że zmiany czcionki dokonał pracownik bez porozumienia ze swoim zwierzchnikiem.
Ustalając okoliczności, w których doszło do druku kart bez nazwiska kandydata, sprawdzono także bilingi rozmów telefonicznych. Po rezygnacji jednego z kandydatów z udziału w wyborach telefonicznie zadano jedynie pytanie pracownikowi drukarni, czy karty do głosowania są wydrukowane i czy w razie decyzji o zmianie ich treści taka zmiana jest w ogóle możliwa. Po uzyskaniu odpowiedzi twierdzącej, zgodnie ze stanowiskiem Miejskiej Komisji Wyborczej, nie wydano żadnej dyspozycji w sprawie jakiejkolwiek zmiany zawartości kart. Nie pozwalał na to zbyt krótki termin, jaki pozostał do wyborów. 12 listopada drukarnia dostarczyła karty do głosowania w paczkach, ale nie umieszczono na nich wzoru kart. Ponieważ nikt poza członkami obwodowych komisji wyborczych nie ma prawa otwierać paczek czy też pakietów z kartami do głosowania, odebrano je wyłącznie według ostatecznego, dostarczonego przez drukarnię zestawienia ilościowego. Obwodowe komisje wyborcze otrzymały paczki z kartami do głosowania 15 listopada 2014 roku w godzinach popołudniowych. Zgodnie z informacją uzyskaną podczas szkolenia odbywającego się 12 listopada, przewodniczący obwodowych komisji byli zobowiązani do sprawdzenia w obecności pełnomocnika zgodności dostarczonych kart ze wzorem przez niego posiadanym. Dyżurujący od chwili rozpoczęcia dystrybucji kart członkowie Miejskiego Biura nie otrzymali żadnej informacji o niezgodności kart ze wzorem.
Jak wynika ze stanowiska przedstawionego przez panią skarbnik, niedopatrzenie jednak było. Ostatecznie o uprawomocnieniu wyroku sądu i o powtórzeniu wyborów do Rady Miejskiej w okręgu nr 3 zadecyduje sąd. Sędzia referent w najbliższym czasie przedstawi pismo komisarzowi Komisji Wyborczej, w którym poinformuje komisję o możliwości skierowania zażalenia do Sądu Apelacyjnego w Krakowie. Ten będzie miał wówczas 30 dni na rozpatrzenie zażalenia i ewentualne uprawomocnienie wyroku. Wtedy wybory do Rady Miejskiej Okręgu nr 3 w Tarnowie zostaną prawdopodobnie powtórzone wiosną.